Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem iHope i dzisiaj zagramy sobie na luziku włoskimi pojazdami na około 4.0. Tym razem towarzyszyć mi będzie mój brat Olek. Zanim jednak przejdziemy dalej, będę miał do Was prośbę. Nigdy się z Wami tym nie dzieliłem. Olek choruje na złośliwego raka mózgu. Walka trwa już kilka dobrych lat i wszystko zapowiadało się, że będzie dobrze. Niestety jakiś czas temu guz wrócił i Olek potrzebował drugiej operacji. Na tę chwilę nie mamy żadnych zbiórek, ale każdy może przekazać 1,5% podatku przy rozliczaniu PIT. Jeżeli ty lub twoi bliscy nie rozliczyli jeszcze PIT-a, to naprawdę proszę o wsparcie. Na ekranie macie szczegóły. Powiedzcie znajomym, w opisie odcinka zostawiam też link do postu na Facebooku, którego możecie udostępniać dalej. Okej, mam nadzieję, że za bardzo was nie przybiłem przed startem odcinka, bo myślę, że jest całkiem spoko i myślę, że będziecie się dobrze bawić oglądając go. Tak więc zapraszam. Dobra. Jesteśmy w kolonii. Jest to tryb bitwa. Trzeba będzie się bronić za cholerę tutaj. Ja mogę jechać pierwszy, a ty możesz strzelać nade mnie jakby. Będziesz miał osłonę, nie?
No widzę, widzę. Już cały team jedzie na B, jedną ulicą.
Mhm, tam jest KW, uwaga.
Widzisz coś?
Mhm, T34 tutaj. Okej, nie wiem skąd.
No tam. O i podjeżdża.
A nie z lewej?
Pancerz nieprzebity. Nie, tak, z lewej, z lewej. Nie przebiłem pancerza.
Dobrze, dobrze. Dobra, ja tutaj na tego KW1 poluję. On pewnie się wychyli zaraz.
O, ale dostał.
Dobra, uważaj, bo jesteś... Nie, nie jesteś. Dobra, jestem pierwszy na widoku.
Nie.
Bardzo ładnie wyszło.
Na farcie trafiłem Ceciaka.
Coś tam jeszcze jest.
Dobra. Jest, że tam coś jest?
No, teciak drugi.
Drugi tu jeszcze jest.
Dobra, critical, kawulec i chyba na niego raszuję. On nie ma całej wieży, wiesz?
Pancerz nieprzebity. Nie mogę się ruszać. Ten silnik mi rozjebał.
Dobra. To nie raszuję. Co pancerz nieprzebity? A on mnie przebił?
Critical. Podpaliłem go.
Dobra, wieża. Lufa działa, nie strzeli. Biorę kawulca.
Teciak odjeżdża. Ja się ten naprawiam.
Mogę już jechać.
Nie no, ja poczekam, aż on sam zechce wyjechać. Uważaj, tutaj jest przede mną dokładnie, nie?
Mhm.
Dobra, zaznaczę dla sam...
No tylko ten teciak jeszcze.
O, dobra, od tyłu go ktoś bierze. Zaraz go nie będzie.
Ten teciak to nadal jest.
Dobra, to ja wyjeżdżam.
Schowany. On wyjeżdża? Tak, wyjechał trochę.
Bum, nie ma go.
Nice.
Ładnie weszło w policzek. A chłop tym kawulcem dalej się na mnie patrzy. Dobra, padł.
Dead no.
Fajna akcja. Fajnie to rozegraliśmy.
Pięknie, pięknie.
Okej. A jest bardzo odsłonięte i na środku padło dwóch. Ja bym się cofnął w lewo. Mam gumisie w czołgu. Dobra, iła mamy. Zamieniam się w pelotę. Tryb pelota aktywowany. Gdzie ten ił? To jest Junkers. Okej. Trzeba pomóc. Jadę tu. No, wiedziałem, że na A wjeżdżają.
Zajmują nam A.
Dokąd to? Nie ma skrzyni biegów. Chcesz go dobić?
Nie widzę go.
Tu.
O, widzę go.
Wceluj w wieżę.
No, pod wieżą trafiłem.
Dobra. Możesz go dobić. Nie może strzelać.
Trafiłem mu, nic mu nie zrobiłem.
Spoko, spoko. On jeszcze się będzie naprawiał długo.
Nie mogę go przebić.
W wieżę, w wieżę celuj. Dobrze.
No, dobra. Trafiłem mu w środek, a nie w policzek.
Mhm, dobra, ja spierdzielam, bo tutaj artyleryjski ostrzał się zaczął.
Mhm. Ja już nawet nie próbuję z tą artylerią walczyć.
<laughs> No, ostatnio wjechałeś prosto na nią, nie?
<laughs>
Mówię, no, nie wjedź w artylerię, a ty ok. Chwilę później wjechałeś po prostu w ten największy ostrzał, nie?
Wjechałem.
<laughs> I się złożyłem.
No. <laughs> Jeszcze tym otwartym czołgiem.
<laughs> No to było zabawne.
U mnie jest. No, ja nie żyję.
Trzymaj się! Kurde.
No, dobra.
A!
Gąsienicę dostałem i nie mogłem strzelać nawet, dobra.
Pomszczę cię. Nie macie? Okej. Dobra.
Dobra, wiesz co, mamy problem tutaj na tym B. Aha, ił mnie rozwalił. Znaczy na A mamy problem, nie na B. To oni głupi, kurde, kampią nam na spawna zamiast...
Zająć telefon.
No prawie. Ten? Dobra, leci tu. Uwaga, bo tutaj był jakiś. No coś nie mogę trafić, no.
I dostałem.
Tu jest gdzieś w pobliżu, tak?
Na kompletnie otwartej strefie.
Dobra, padł. Nie! Dobrze, zahamowałem. Ty chamie? <laughs> O kurde. No. Dobra, jadę tutaj. No kurde, tutaj czołg ciężki jakiś jedzie, Olek od tyłu, zobacz tu. Mnie tu nie ma. To będzie śmierć.
Jeszcze tutaj strzela. Przede mną.
No ja się nie mogę ruszyć, bo gościu tu jest, wiesz?
Mhm. O, nice.
Dobra, jakoś uratowane. Nie pakowałbym się bezpośrednio na A, Olo, wiesz? W tym wypadku.
Czy tak, czy nie? Nie dosłyszałem.
Nie pakowałbym się tam, tylko jakby bronił, żeby oni tam nie wjechali, wiesz, z zewnątrz jakby.
Mhm.
Dobra. Wiesz co, nie patrzmy w to samo miejsce, bo oni mogą nas zaskoczyć z innej strony, nie? Więc chcesz, to możesz patrzeć tutaj, a ja pojadę w lewo albo na odwrót.
Pojadę w lewo.
Dobra. Ja się tu przykampię i tyle póki co. Albo bliżej podjadę trochę. Mhm, już latają. No taki ił to mnie rozgromi od razu.
Kurde. Okej, kolejny jedzie tutaj. Duży.
Za górką?
No tak środkiem jedzie.
O, dostałem stamtąd gdzieś.
To się chowaj. Ale tutaj kawulec jechał.
Hello.
O kurde, on na mnie kampi. Dobra, tu jest gościu. Ja nie widzę tego twojego, co do ciebie strzela.
Tam gdzieś jest gościu. Tam gdzie zaznaczyłem. Tylko ja go nie widzę.
Dobra, działa nowy. Układ napędowy wieży. Raszuję typa.
O, widzę go. Ten mój odjechał trochę.
Bum, nie ma.
Dobra.
Okej, zostały mi 3 pociski.
Słabiutko.
Fuck. Tu jest teciak.
Blisko?
No, za górką, wiesz? Kurwa, pancerz nieprzebity, jak ja tego nienawidzę. Tu jest typ, możesz go... Czy nie możesz go?
<laughs> Pancerz nieprzebity i dostałem z ISO od lewo. Kur.
Dobra. Gdzie ten Zis? Tam, gdzie wcześniej zaznaczałeś?
W parku.
No kurde, <laughs> jeszcze Milk Truck mnie tutaj zaraz zabije.
No gdzieś tam.
Nie!
Biorę pelotę, nie mogę nic innego już.
Tu jest! Oh, psia krew. Dobra, mam bombę. Nic z nią nie zrobię, ale mam bombę. Lecimy. Ta bomba jest prawie tak duża jak ten samolot.
Z teciakiem kręcę kółka, no. <laughs> No nie żyję.
No kur... <laughs> nie! Zahaczyłem!
O.
Zahaczyłem skrzydłem! A na koniec jeszcze shoutout dla potężnych patronów, czyli dla Kota w chlebie, dla Kebaba i dla Anacho. Jesteście wielcy. Dziękuję wam, że jesteście ze mną i myślę, że będziemy się widzieć lub słyszeć częściej w nadchodzących miesiącach. Tak więc dzięki wielkie.